Hej, siemaneczko moi kochani, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Maciej, a przed wami kolejny odcinek The Forest. Kochani, postanowiłem zrobić najdłuższą tyrolkę, możliwie najdłuższą. Słuchajcie, znalazłem idealną, myślę, trasę. Zobaczcie, tutaj pięknie mi się układają drzewa, tak mogę sobie cały czas tutaj prosto poprowadzić moją tyroleczkę. Zacznę sobie gdzieś tutaj jeszcze nawet troszeczkę wyżej. Zacznę sobie gdzieś o w tym miejscu. Chcę zobaczyć, jak bardzo możliwie długą tyrolkę mogę zrobić. Oczywiście chcę to sprawdzić na waszych oczach, ponieważ to jest coś, co lubię robić, sprawdzać różne ciekawostki z The Foresta na waszych oczach. To wy dobrze wiecie, że ja to uwielbiam. Teraz po prostu lećmy, zobaczymy, jak daleko jesteśmy w stanie sobie dojść. Mam tylko nadzieję, że żaden z kanibali czy mutantów nie zechce mi przeszkodzić w trakcie nagrywania tego. Lub pogoda, która właśnie mnie też już denerwuje, ponieważ się właśnie ściemnia. Ale mnie... O wilku mowa. Dobra, lećmy dalej, po prostu lećmy dalej. Postaram się nimi nie przejmować. O, tutaj, zobaczcie, zauważcie, że już jest za daleko, ale dobra, mamy tutaj kanibali obok, którzy na mnie warczą. Nie wiem, czy to było ze względu na to, że ta tyrolka już była za wysoko, czy... O, biegną do mnie, kurczę. Czy ze względu na to, że była za długa. Zaraz chcę to jeszcze raz sprawdzić, robiąc ją sobie niżej. Tam mam, widzę kanibala gdzieś w oddali, ale nie dostał ode mnie niestety. Zaraz sobie spróbuję, kochani, jeszcze raz, robiąc ją po prostu niżej. Przy okazji mogę sobie złapać dzika, który chyba chciał mnie zaatakować lub nie wiem co zrobić. Ja go zabiłem, więc spoko. Właśnie słyszałem jakiś dźwięk, ale to chyba ktoś, jakiś motor odpalił na zewnątrz, nie wiem, myślałem, że to jakiś mutant. Tam jest kolejny dzik, hej. I nie żyje. Słuchajcie, bo widzę, że już się ściemnia, więc nie ma sensu, żebym teraz to nagrywał po ciemku. Więc ja się tutaj chwilę kimnę i zaraz do was wracam. Dajcie mi dosłownie chwileczkę i zaraz, zaraz będę. Dobra, słuchajcie, przespałem sobie całą noc, jednakże mam małe towarzystwo obok mnie. W sumie może nawet nie takie małe, ponieważ przyszło ich tutaj kilku. Wybudowałem sobie aż nawet, zobaczcie, taki tutaj mały płotek. Właściwie też nie taki mały. Żeby przetrwać sobie noc. Ale dookoła tego płotu było ich chyba z 50 i tak się męczyłem tutaj całą noc. I w tym momencie oni mnie tutaj gonią i próbują nie wiadomo co w sumie ze mną zrobić. Oj, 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 Jezus Maria, ile ich tutaj jest, no to ci matko jedyna.
Wiem, że... Chwila, chwila, ja mam przecież artefakt, tak? Jezu, jak oni drą te japy, no masakra. Czy ten drugi przycisk myszy, ten będzie ok? Nie chcę teraz pomylić. Dobra, ten jest niebieski. Ok, szybko wbijaj to, póki przybiegli. O, zanim przybiegli. Dobra, uciekajcie mi teraz stąd. Wy mędziska jedna, mam tylko dwie rakiety jeszcze. Płoń. Ja go zaraz tutaj jeszcze dobiję, jeśli on nie umrze od tego ognia. No, giń. Tego właśnie życzę wam wszystkim. Cholera jasna. Dobra, tak czy siak będę musiał tutaj wrócić. Więc ten artefakt mogę sobie tutaj zostawić, a więc dobra, jedziemy dalej z tyrolką. Która jest, o, tutaj. Dobra, teraz nie będę wchodził tak wysoko, tak jak mówiłem. Tylko sprawdzę sobie, załóżmy na przykład z tego właśnie poziomu. O, już tam towarzystwo leci. Dobra, idźmy sobie dalej, walić ich. Sobie po prostu na speedzie tutaj pobiegnę z nadzieją, że się uda. I teraz zobaczymy, czy to była długość, czy wysokość. Zaraz się okaże. Mniej więcej w tym miejscu mi się tutaj gdzieś skończyła wtedy. Uwaga. Słuchajcie, nie, to była kwestia tylko O nie, jednak nie. Jednak kwestia długości, bo tutaj już nie mogę jej poprowadzić. No, czyli to jest taka maksymalna tutaj długość. A więc dobra, zróbmy to. Boże, ile to wymaga wszystkiego? 15 lin oraz 10 kół. Słuchajcie, mega, mega dużo. Ale powiem wam... O, ciebie bardzo teraz potrzebuję, mordo. Przydasz mi się. Niesamowicie mi się teraz przydasz. Akurat potrzebuję skorupy żółwia, więc idealnie mi się nadasz. Chodź, tu pozwolisz. Oj, hej, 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 Maciej. Tak, już pewnie zauważyliście, co tam się stało, także zaraz jeszcze to wytłumaczę. Dobra, już mogę cię oskurować? Tak. Daj mi swoją skorupę, bardzo mi się ona przyda. Dziękuję ci bardzo. A więc słuchajcie, kochani, tak jak mówiłem, przygotowałem się już na to. I oto co ja zrobiłem, przygotowałem się i... Uwaga, robię to! Ojej, mam kanibala obok. Dobra, tyroleczka tutaj gotowa, mega, mega długa, jest przeogromna. Słuchajcie, czemu ty mnie gonisz? Cholera jasna, zostaw mnie, zostaw mnie! Zostaw mnie, powiedziałem! Giń! No. Słodkich snów.
Także słuchajcie, tyroleczka już wybudowana, jest mega, mega długa. Zaraz sprawdzimy, jak się zjeżdża na takiej długiej tyrolce. Taki mój mały projekcik. Oczywiście jeszcze zanim ją użyję, zgarnę sobie mój artefakt. Okej. No to co, zjeżdżamy, tak? Do dzieła. Boże, to trwa naprawdę długo. <laughs> Okej, ej, to jest mega fajne, mega, mega, mega mi się podoba. O, mnie tutaj wyrzuciło. O, siemaneczko, proszę pana, siema. Wjeżdżam z maczetą. W ogóle to jest teraz tak łatwo ich zabić, jak się przyzwyczaiłem do gry na survivalu i teraz to jest taki easy. <laughs> Naprawdę, tak mi jest mega, mega dziwnie z tym. Czekaj, teraz gdzie jest moja baza? W którą stronę teraz jest moja baza? Prawdopodobnie gdzieś tam. Aż. Dobra, nieważne. Mniejsza z tym. W każdym razie cieszę się, że mogę wam pokazać najdłuższą tyrolkę w The Forestie. Słuchajcie, jeśli coś się pomyliłem, jeśli coś zrobiłem nie tak, dajcie mi znać w komentarzu oczywiście. Wszystkie komentarze ja będę czytał oraz na bieżąco też śledził, także jeśli macie jakieś sugestie do tego, co zrobiłem, to walcie śmiało, nie oszczędzajcie się. Falę hejtu chętnie przyjmę na klatę. A więc dobrze, myślę, że w tym odcinku to już wszystko. Widzimy się niedługo, do zobaczenia, trzymajcie się. O, tutaj jest krokodyl. A jeśli jest krokodyl, to co to znaczy? Dużo mięska oraz skóry. Dwa krokodyle. O kurde, nie zauważyłem tego drugiego. Okej, ten jeden tam dostał, ucieka. Jeszcze drugi. Szkoda, że ten drugi mi uciekł. Spróbuję jak najszybciej tego jednego sobie zabić. Już się udało? Tak. Fantastycznie. O kurde, nie uniosę już więcej skór. No nie, no nie, no nie. To trzeba szybko robić ten pancerze, to jest za duża okazja. A, tak. Korzystajmy, zbierajmy wszystko, co możemy. No miał być taki odcinek tylko z tyrolki, a tutaj jeszcze kilka innych rzeczy robię. No jak zawsze, no ja nie umiem tak się ograniczyć tylko do tej jednej rzeczy. Zawsze to się dzieje za każdym razem. Przepraszam, jeśli was to może irytuje. Bo może nie powinienem tak robić. Ale to wychodzi tak samo, no. <laughs> Więc ja tego nigdy nie, absolutnie nie planuję. Patrzcie, mam jego łeb. Gdzie był ten drugi? On mi tutaj gdzieś uciekł. Jestem pewny, że jak mi gdzieś wyskoczy, to ja się przestraszę. O, tutaj jest, mamy go.
Co, już go zabiłem? Serio, tak szybko? Było takie łatwe, naprawdę. Dobra, jedziemy dalej. Skóra jaszczurki. Zróbmy sobie tak. I mega... O! Mogę przytrzymać sobie tylko ten prawy przycisk myszy. Ej, zarąbiście. To genialne. Okej. Aha, już mam ich 10 sztuk. Okej, zarąbiście. Dobra, czyli skoro już wszystko mamy, wezmę sobie ten łeb, powieszę go sobie gdzieś w domu. Ja już się z wami żegnam, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Widzimy się oczywiście już w kolejnym, już niedługo, prawdopodobnie za kolejne 2 dni, bo tak się przeważnie widzimy, chyba że coś się nawali mi z internetem lub coś się innego stanie, nie wiem. Planowo widzimy się za 2 dni. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!